Witajcie kochani. Już od jakiegoś czasu ten pomysł za mną chodzi. Tylko nie wiem, w jaki sposób to ugryźć, ale spróbuję po prostu. Tak, na razie się nagram. Spróbuję po prostu tego, co płynie z mojego serca i co tam trochę się dowiedziałam o tym. Bo moim marzeniem było, żeby nauczyć się tańczyć, nie? Ale żadne ruchy mi nie wychodziły, dla mnie to było trudne. I jakiś czas temu już, bo miałam styczność już z takim właśnie tańcem intuicyjnym, że po prostu tańczymy i słuchamy po prostu siebie, swojego ciała, podążamy za nim. Możemy właśnie zamknąć oczy, ale najpierw właśnie się do tego przygotować, czyli zamknąć sobie oczy, położyć sobie ręce na sercu i wsłuchać się w bicie swojego serca i oddychać do tego. Także spróbujemy. Także weźmiemy wdech, trzymamy powietrze, wsłuchujemy się w bicie swojego serca. Ile możesz, tyle trzymaj powietrze. Weź wydech. Znowu weź wdech. Trzymaj powietrze. Na tyle, ile dasz radę. I słuchaj bicia swojego serca. Słuchaj się w nie. Znowu weź wdech. Czujesz, jak bije twoje serce? Bo ja czuję. Weź wydech. Teraz po prostu wsłuchaj się w nie. Posłuchaj, jak bije. Niech twoje myśli przepływają. Nie zatrzymuj się na nich. Po prostu wsłuchaj się w swoje serce. Teraz pomyśl sobie, jaką byś chciała, jaką byś chciał intencję do tego tańca intuicyjnego, bo ten taniec intuicyjny jest również dla mężczyzn. Też sobie na to pozwólcie, bo też może Wam to jest potrzebne. Po prostu się wyluzować i pozwolić się ciału prowadzić.
Teraz otwórzmy oczy i po prostu poczujcie, jak się teraz czujecie. Po prostu jaką macie intencję na ten taniec. Po prostu włączcie sobie muzykę, jaką lubicie. Może być to relaksacyjna, może być to po prostu jakaś jaką lubicie, albo taka też wysoko, wysoko taka, nie wiem jak to powiedzieć, wysoko, że po prostu podnosi wibracje nasze, że wznosi nas do góry. Także po prostu włączcie sobie jakąś muzykę. Ja sobie tak po cichu włączę. Mam nadzieję, że tutaj mnie YouTube ani Facebook nie przyblokuje, bo nie każdych piosenek można używać. No po prostu będziemy tańczyć i dalej działamy. <laughs> Sobie krzesełko odsunę. I teraz tak. Po prostu zamknijcie swoje oczy i wsłuchajcie się w swoje ciało i spróbujcie się zrelaksować. I nie myślcie o tym, jakie wykonujecie ruchy, bo te ruchy z początku mogą być takie drętwe, że możecie czuć się drętwo, że nie będziecie po prostu czuli się tacy zrelaksowani. Pozwólcie sobie na to. Pozwólcie sobie na wszystko, co będziecie czuć i dajcie się poprowadzić muzyce. Dajcie się poprowadzić swojemu ciału. I też możecie zamknąć oczy. To będzie najlepsze. Po prostu zamknijcie sobie oczy. I po prostu wsłuchaj się w swoje ciało. Poczuj, co chce ci powiedzieć. Co w nim jest, co tam siedzi głęboko. Czego nie możesz w sobie strawić? Czego nie możesz już wytrzymać w swoim życiu? Wsłuchaj się w swoje ciało. One cię poprowadzi.
Jeśli czujesz, że nie ufasz sobie, to otwórz oczy. Może tak na początku być, że możesz sobie po prostu nie ufać, że nie wiem, uderzysz się o coś, albo że jesteś drętwa. Po prostu otwórz oczy i możesz patrzeć na swoje ruchy. A jeśli nie, to zamknij oczy i po prostu wsłuchaj się w swoje ciało. Możesz przy tym oddychać głęboko albo powolutku. Wsłuchaj się w siebie. Słuchajcie, bo mi się skończyło. <laughs> Możecie wywalić emocje, po prostu potrząchać swoim ciałem. Wywalić ten cały stres, co was dzisiaj po prostu spotkał. Wywalcie go po prostu ze swojego ciała. Wytrzęście po prostu swoje ciało. Wywalcie ten stres. Wywalcie. Nie jest już wam potrzebny. Możecie się go po prostu pozbyć poprzez taniec, poprzez trząchanie swoim ciałem. Daj się ponieść swojemu ciału. Możesz też mieć oczy otwarte. To nie przeszkadza.
Co, kochani, czujecie? Powiedzcie. Się czujecie bardziej zrelaksowani, czy dalej spięci? Jeśli czujecie się dalej spięci, to nic nie szkodzi. Po prostu może tak być. Z kwestią czasu, praktykowaniem właśnie takiego tańca intuicyjnego i wsłuchanie się w siebie, po prostu to zacznie mijać. Będziecie już bardziej sobie ufać. Będziecie bardziej ufać swojemu sercu, swojej intuicji. Też wasze ciało może wam pokazywać różne bóle, bo po prostu będzie się czuło niewygodnie w tańcu. Może ogólnie wam wywalać po prostu jakiś ból w ciele. Ale to jest normalne. Coś się po prostu z waszego ciała uwalnia. Jakieś emocje są po prostu głęboko, głęboko zakorzenione w was. Ja teraz zamykam oczy, bo czuję, że tego potrzebuję. Potrzebuję zaufać sobie. W końcu iść za głosem swojego serca. Nie za strachem, nie za lękiem, nie za smutkiem, nie za umysłem, który mnie próbuje zatrzymać. I po prostu robić to, co mi każe. Bo chce mnie z jednej strony chronić, a z drugiej strony nie rozumie, że po prostu cierpię. Cierpię z tego powodu, że nie mogę robić tego, co kocham. Bo jakieś przekonania mam w głowie. Bo coś mi po prostu w środku siedzi. Dzisiaj powiedziałam dość. Kolejny raz powiedziałam dość. Już nie chcę, już nie mogę. Już po prostu potrzebuję słuchać swojego serca. Słuchać po prostu to, co w duszy mi gra. To, co moje serce chce. W końcu chcę się czuć wolna. Chcę się czuć lekko, przyjemnie. Wiem, że czasami może być niewygodnie w życiu, ale to nie o to chodzi, żeby się zadręczać, żeby cierpieć.
Jak się, kochani, czujecie? Bo ja dużo lepiej. Już jestem bardziej rozluźniona. Ale z czasem to po prostu będzie jeszcze lżejsze. Będziecie czuć w ciele więcej luzu, więcej takiej energii pozytywnej. Będziecie po prostu czuć się lepiej. Ale tak jak mówię, z początku może tak być, że po prostu będzie ciężkie takie samopoczucie, będzie po prostu coś z Was wychodziło. Ale pamiętajcie, że to minie. Tak jak wszystko w życiu mija. Gorsze chwile, lepsze chwile. I na tym, kochani, dzisiaj zakończę. Chciałam po prostu spróbować na próbę, jak mi to wyjdzie. No i dajcie odzew, jak Wam się to podoba i czy chcielibyście więcej po prostu takiego tańca, takiej relaksacji. Powiedzcie, podzielcie się tutaj ze mną, czy Wam to się podoba, czy czujecie to po prostu tak, jak ja czuję, żebyście chcieli tego więcej, to po prostu odezwijcie się do mnie albo na Messengera, albo po prostu napiszcie pod komentarzem, pod komentarzami po prostu, no, komentarz, to ja się do Was po prostu odpiszę albo odezwę. Także to takie na spróbowanie, po prostu zobaczyć, jak jest, bo miałam tak dzisiaj, że chciałam spróbować, ale nie wiedziałam, jak to po prostu poprowadzić, bo to był mój pierwszy raz, tak? Jak to poprowadzić i po prostu mówię dzisiaj, teraz, mówię, wykąpałam się i czuję, że chcę spróbować. Po prostu z tym, co wiem i z tym po prostu, co jest. Chcę spróbować i już więcej siebie po prostu nie zatrzymuję. No i jakoś popłynęło. I czuję po prostu, że no jest mi z tym dobrze. I wierzę, że Wam też, kochani, się to spodoba. I możemy mieć takie spotkania po prostu na żywo. A że ja będę na żywo, nie tylko nagranie, ale będę po prostu na żywo. Tylko jeszcze pomyślimy gdzie.
Bo może być to na Facebooku, ale też może być, no w sumie na początku może na Facebooku i na YouTubie też. Tylko na tym, jak to się nazywa, tylko na Facebooku live'y są tylko na miesiąc. Później zostają skasowane. Także najlepiej na YouTubie. No. Że mogę transmitować z dwóch telefonów w sumie, bo mam dwa telefony. No. Także na jednym może być na Facebooku, a na drugim może być na YouTubie. Albo na Instagramie. Nie wiem, ale na Facebooku Was jest więcej, na YouTubie jeszcze nie, ale wierzę, że będzie Was coraz więcej i że taka forma też Wam się spodoba. No, także dziękuję. Z góry dziękuję osobom, które będą chciały tego wysłuchać i będą po prostu chciały spróbować tego tańca intuicyjnego i spróbować tego razem ze mną. No, ja chciałam Was spróbować poprowadzić, tak jak umiem i z tym na razie co mam, a wiem, że po prostu przyjdzie czas, że będzie to już bardziej płynęło i będzie to bardziej dla mnie już naturalne i że Wam też się spodoba. Także życzę Wam miłego wieczorku i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.